Cześć wszystkim, nazywam się Bartek Fijałek i w nowym sezonie będę grał na pozycji libero w BBTS-ie Bielsko-Biała. Pochodzę z rodziny siatkarskiej. W siatkówkę zacząłem grać od małego. Od dziecka miałem piłkę w rękach. Od wieku 9 lat poszedłem na trening do MKS-u Andrychów. Stamtąd również pochodzę. Następnie poszedłem do Jastrzębskiego Węgla, Akademii Talentów na pół sezonu. Po tym poszedłem do SMS-u Spała i tam uczyłem się 2 lata. Tak, miało bardzo duży wpływ. Od dziecka miałem autorytet u wujka, u wujków, u taty. Od dziecka uczyli mnie grać w siatkówkę. Dla siebie cel to oczywiście wejść do pierwszego składu i dać z siebie 200% dla drużyny i klubu. Myślę, że celem drużynowym jest wejście do Plus Ligi. Spodziewam się zaciętego sezonu i dużo grania i trenowania.